Zgaś światło. Rozejrzyj się po pokoju. Nic nie widzisz, prawda? Ale za to czujesz przyspieszone bicie serca, dreszcz na karku, ktoś albo coś. Tam jest? Ciemność nie ma kształtu, dźwięku, zapachu. A mimo to paraliżuje nas jak najstraszniejszy horror. Dlaczego boimy się ciemności? Czy to atawistyczny lęk, czy może coś znacznie głębszego? Dziś zagłębimy się w psychologiczne mroki naszego umysłu. I ostrzegam, im dalej w las, tym ciemniej. Witajcie na kanale Psychofakty. Tu rozbieramy ludzki umysł na czynniki pierwsze. Dziś odpowiemy na pytanie, które każdy z nas zadał sobie choć raz w życiu, najpewniej leżąc w łóżku po zgaszeniu światła. Dlaczego boję się ciemności, mimo że wiem, że nic tam nie ma? Zacznijmy od podstaw. Strach przed ciemnością to nie tylko efekt oglądania horrorów. To lęk ewolucjonarycznie zakorzeniony. Nasi przodkowie nie mieli latarki w telefonie. Po zmroku groziły im dzikie zwierzęta, przepaście i inni ludzie. W ciemności byliśmy bezbronni. A więc ci, którzy bali się mroku, żyli dłużej, bo unikali zagrożeń. Ich geny przetrwały. I teraz są w nas. Ale uwaga, psychologowie zauważyli, że niemowlęta nie boją się ciemności. Dopiero około drugiego roku życia dzieci zaczynają odczuwać strach. Dlaczego? Bo nasz mózg zaczyna wtedy tworzyć obrazy mentalne, przewidywać. A jak już możemy sobie coś wyobrazić, no to mózg sam pisze scenariusze strachu. To prowadzi nas do drugiej teorii. Nie boimy się ciemności samej w sobie. Boimy się tego, co może się w niej kryć. Psychologowie mówią o tak zwanej heurystyce dostępności. Jeśli nie mamy informacji, nasz mózg je dopowiada. A zwykle dopowiada najgorsze możliwe opcje. Bo bezpieczeństwo to priorytet. Dlatego nocą bardziej słyszymy skrzypienie podłogi, wietrzyk za oknem brzmi podejrzanie, a cień kurtki na wieszaku nagle przypomina sylwetkę. Co ciekawe, w ciemności nasz mózg nie odpoczywa, tylko aktywizuje się bardziej. Obszar zwany ciałem migdałowatym, odpowiedzialny za przetwarzanie strachu, zaczyna działać intensywniej. To dlatego, że ciemność aktywuje stan gotowości bojowej. Nie widzimy, więc inne zmysły się wyostrzają. Każdy dźwięk staje się potencjalnym zagrożeniem. W eksperymentach wykazano, że ludzie zamknięci w całkowicie ciemnych pokojach zaczynają słyszeć głosy, widzieć kształty, mimo że niczego tam nie ma. Mózg nie znosi próżni i sam tworzy treść. Więc dlaczego boimy się ciemności?
Bo nasz mózg traktuje brak informacji jako zagrożenie. Bo przez miliony lat to, co kryło się w ciemności, mogło zabić. I choć dziś potwory pod łóżkiem nie istnieją, to nasz mózg jeszcze o tym nie wie. A ty? Kiedy ostatni raz przestraszyłeś się w ciemności? Napisz w komentarzu. Jestem ciekaw, jak pracuje wasza wyobraźnia po zmroku. Jeśli chcesz więcej psychologicznych ciekawostek, subskrybuj kanał Psychofakty, kliknij dzwonek i dołącz do naszej wyprawy w głąb ludzkiego umysłu. Do zobaczenia! I pamiętaj, ciemność tylko z pozoru jest pusta.